Siop, siemanko, witam, cześć, dzień dobry. Kolejny odcinek z iDigging. Jej, siema Pepper, siemanko, Pa- Piper. <laughs> Siemano, już wbijamy do kopalni. Ała, nic ja nie zrobiłem. Ej, pokazuje na górę? O! Jakby to mi pokazuje nagle. Halo, przecież ja już tu byłem. Ktoś mi pisał w komentarzach, żebym dokładnie sprawdził kopalnię jeszcze raz, bo podobno nie wszystko zebrałem, ale nie wiem, czy to mi się uda wejść w ogóle. <clears throat> Dobra, udało się. Jestem, jestem bardzo mądry, dlatego się udało. Yy, ta, rzeczywiście, tu chyba jakiś ser leży. Wow. Do, dobrze. Wow, beczka też. Halo. Nie, no te robale znowu, co się pojawiają pod nogami. Dobra, to wszystko jest do zabrania rzeczywiście. Rzeczywiście wszystko jest do zabrania, a ja byłem przekonany, że to jest jakieś, wiecie, rzeczy, które mają tu zostać, no. Jakieś mebelki, jakieś dekoracje. Wychodzi na to, że to wszystko jest do ukradnięcia. Jak stoi? O, nawet to mogę zabrać. A, i teraz nic nie widzę. To fajnie. To fajnie. Ała! Uspokójcie się tymi robalami, ale one są irytujące, no. Tu jest jakieś wejście tajne na górę też. O, o, widzicie? Ale akcja. No i o to chodzi. Ale mógłbym przysiąc, że już to zabierałem. Jejku, znalazłem narkotyki. Wow. Ale akcja, no nieźle. Jakieś podejrzane substancje znajdywane są w tych kopalniach. No ja nie wiem. Przyjdzie ten policjant, rzeczywiście mnie pozamyka za posiadanie. O! Piper! Gdzie jest? Co? Wypierdzie... O, sam spadł, widzieliście? Dobry piesek, dobry, super piesek. Super. Super, dobry piesek. Bardzo dobry. Dobra, dobra, fajnie. Dużo no, nowych rzeczy znalazłem, których jeszcze nie miałem, a teraz je sprzedam. A. To jest dużo warte. Oj, to jest dużo warte. Jocie, ale pieniądze. Ale pieniądze. Dobra, i o to chodzi właśnie. O to chodziło. Kupuję ulepszenie. Pickaxe dwa zero. No i o to chodzi. Jest jazz. Dziękuję, dziękuję za podpowiedź. A, lampki sobie kupię. Kupię sobie pomidory i kupię lampki. No, i teraz można kopać dalej. Super. Jak to kopię? O, nieźle. Ej, co ja tak się nagle szybko poruszam? Halo, czy ten kill off mi zwiększa movement? Maybe, maybe. Możliwe bardzo. O, to tutaj jest ta dziura, co mam się do niej dokopać, ale coś się nie mogę zmieścić. Coś tu wisi w powietrzu prawdopodobnie. Ach. Ach, te kurde latające klocki. Tu jest? Nie. Nie, nie wiem. Nie wiem, coś, coś mnie zablokowało. Coś... O, tu jest taki klocuszek, widzieliście? I ja. I to przez takie rzeczy właśnie tutaj gra jest utrudniona, no. Przez takie rzeczy. Takie niby małe, maluśkie sprawy. Ale no, trzeba je dojrzeć i ogarnąć, bo inaczej to stoisz w miejscu cały czas.
<laughs> Tak, tak, tak. Tak. Yy, dawaj, kopaj. No z tym kilofem idzie naprawdę dużo szybciej. No on jakby też szybciej machał z tym kilofem, mam wrażenie. Już nawet nie chodzi o te dziury, które i tak są imponujące. No co jest znowu? Ty życia nie masz? Halo, sąsiad. Wywalaj z mojego płota. No co za gość. Tu autentycznie co trzy minuty będzie tu przychodził. Gościu, się pogniewamy się. Zaraz ja pójdę do ciebie na chałupę. No, podkopę fundamenty, się zapadnie. Będzie tyle z tego zaglądania do mnie. Normalnie. E, to by było coś, to by było coś. To by było nawet sprytne. O, jest dziura. Dobra. Oj, nie to chciałem użyć tak kompletnie. Ale, a to nie dziura, to kawałek kamienia jest. No ale chyba jesteśmy na dobrej drodze w sensie, nie? Chyba to chodzi o to, że coś znalazłem. Chociaż w sumie może to być graniec mapy. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, ale moja strzałka pokazuje, no prawie, że w tą stronę. Więc zwyczajnie postaram się kopać w tym kierunku i może będzie kozaczek. Może będzie całkiem spoczko. Naprawdę. Co, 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 pa, pa. Siu, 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 siu. Dawaj. We go. Jeszcze mamy dużo czasu, powinien zdążyć się dokopać na tym giga kilofie. Emeraldy lecą. O, kolejna dziura. Tak, jej, dokopałem się. Uhu. No to G G-sy, G G-sy w komentarzach. Tak trzeba pisać właśnie. Tak trzeba. Dobra. Dawaj, więcej kop. Jeszcze musisz. Może się uda tam wleść jakoś. Później to, wiecie, wyteleportujemy się, więc luz, ale byleby tam wleść. Tutaj widzę, że mi trochę przeszkadza. O nie, no co za gość! Ej, autentycznie, ty co ty robisz w ogóle? No, ale mi gość zabiera czasu dzisiaj. On chyba jest bardzo zirytowany, że ja tak głęboko kopię, wiecie? Hej, znowu się zaciąłem o coś. Dobra, dobra. O, dobra, muszę tutaj pomontować trochę światła, bo naprawdę, naprawdę jest problem. Aha. Ło, ile tutaj jest rzeczy do zebrania. Ja cię. Bogactwo. Druga kopalnia odnaleziona. I to jaka upchana rzeczami, ja jeszcze nie szedłem do środka. Tu jest bardzo dużo skałek różnych. O, jakaś deska. Oj, nie mogę już, dobra, pełne. No, kaszelek jeszcze mi nie przeszedł. Ale jesteśmy na dobrej drodze. Jest już dziesięć razy lepiej, na pewno. Ściszę to sprzedawanie, bo trochę męczy w ucho. Dobra, market, kupmy sobie większy warehouse, co? To jest bardzo dobry pomysł. Policjant zaraz będzie, ale jeszcze nie tak teraz od razu. W sumie, mm, dobra. Wiecie co zrobię? Pogrzebię sobie trochę tutaj. Zobaczę sobie. No bo tutaj są takie ozdoby do domu chyba już dalej tylko. W sensie to nie są rzeczy użyteczne. Znowu nie mogę wklikać. A, tutaj bardziej po lewej. To są rzeczy, które ja po prostu znajdowałem w kopalni.
E, bronie? Co? Aha. Nie wiem, po co mi to właściwie, no ale dobra, ale niech będzie. Fajnie, że jest taka oferta, chyba po to, żebym sobie umeblował dom porządnie, no. Nie widzę tu innego dobrego powodu. Może wtedy żonka by wróciła, wiecie. Halo! No przecież policja jest na miejscu. No co jest? I co, widziałeś, jak on mi się wspina i go nie zrzuciłeś? No, taki się policjant właśnie. Cholera, stronniczy. Wywalaj stąd już, nara. Żebym cię więcej nie widział. Psem poszczuję. O, skorumpowany gliniarz. Pewnie to jest brat tego sąsiada złodzieja. No i on jest złodziejem, a brat go nie łapie, no bo po, po rodzinie to się nie łapie, no nie? Pewnie tak jest. Pewnie tak jest, rozszyfrowałem zagadkę. Dobra, bo tu chyba za mało lampek mam. Ta, zdecydowanie będę miał za mało lampek. Nie, no czemu nie wziąłem więcej lampek? Tu pewnie te roba... O! Co? Co? Znalazłem shotguna, ale akcja. Krokodyl? Halo, czy ty gryziesz ludzi? Jesteś... Nie, chyba jest przyjacielski bardzo. Chyba taki straszak po prostu. Dobra, idziemy. O! No co jest? <laughs> Jak skoczył i się zatrzymał nagle. <laughs> Ale się wystraszyłem. Dobra, nie jest aż tak bardzo ciemno. Ale tu ktoś mieszka, no to fajnie, okradnę mu dom. Siemanko. Oczywiście, że zabieram wszystko. Oczywiście, że zabieram wszystko jak leci. Kurka burka, no coś ty. Fajna lampa, szkoda, że jej zabrać nie mogę. A to co tak świeci? O, spadło to coś. E? E? Może robal tu był. Dobra, tu już nic nie ma? Prawda? To tyle? Tyle już? Już koniec? O nie. Złodziej przyszedł. Wywalaj! Oj, piesek go zrzucił. Dobry pies. Super. No, to, halo, daj mu zjeść, a nie w niego rzucasz. Co za głuptak. Co za głuptak. No dobra, no dobra. Okej. Okay. Warehouse. I mogę wziąć teraz te rzeczy i w domu sobie postawić chyba. Tak, tak i tak. Na przykład. Na przykład, że tak zrobię sobie. Gdzie ja je teraz mam? Przepraszam bardzo. Wziąłem take i się nic nie stało. Ha- halo, jak mam dom meblować? A, w ten sposób, dobra. E, interact. Mogę to wnieść do domu normalnie? O, mogę. No i patrzcie. Normalnie tutaj cyk, sofa sobie stoi. Fajnie. Mam tak bardziej... Ciężko się to ustawia, nie powiem. No ale jakoś jest. Jakoś, jakoś jest. Dobra. Stolik na telewizor. O, da się go obracać. Fajnie, fajnie. Tutaj go postawimy. Eee, on nie jest wcale taki wielki, jak się wydawało. I telewizor walniemy. I normalnie będę miał w domu Kozaczek. No w stronę kanapy, piękny telewizorek. Żonka się wyprowadziła, to można teraz sobie oglądać na przykład eh, turnieje w C S K dwa. Ej, co jest? Ja, nawiedzona kanapa z podziemi. No cóż, dobra. E, fa- Wiecie co? Wiecie, to nie ma sensu w ogóle. Po co ja to układam, jak to się wszystko powywracało? A, kurde, człowiek się stara. <laughs> Zawsze tak pod góreczkę musi być. Dobra, resztę to sprzedaję, to nie ma sensu nawet tego układać, widzę. Nie ma sensu tego układać, bo to samo się wywraca ciągle. Dobra, dobra, idziemy. Idziemy dalej kopać. Dalej kopać, poproszę. O, gra się zapisała. No dobra, no dobra. Dobra, dobra. Juhu! Ale poleciał. No ciężko się tu włazi, nie powiem. Trzeba tutaj, trzeba poszerzyć tą dziurę. Trzeba sobie zrobić wygodne miejsce pracy, a nie takie coś. No. To nie może tak wyglądać, że mi tyle czasu schodzi, żeby tu się wbić do środka. To musi być, wiecie, takie hop, siup, cyk, cyk, załatwione. Tak wcześniej. Nie tak, że ja się tu przepycham przez jakieś, przez jakieś dziury, kurde. Jak jakiś fan tych pychania się w T T, takie jaskinie. Są takie ziomki, cave explorerzy, jak to się nazywa? Ziomki takie, co włażą w te dziury, później nie umieją wyjść i trzeba robić te akcje ratunkowe. Ja cię, to jest głupie hobby w ogóle. No, masakra. No to właśnie tak się czuję, jak tutaj włażę do tej kopalni, bo jest taka jakaś taka, no, niewymiarowa jest strasznie tutaj. Nie, nie zapraszająca dla normalnych ludzi. No, ale tamci by się zbiegli pewnie i by mówili, o, ale super kopalnia, taka niebezpieczna. No, tak. Możliwe. Dobra, dobra. Ej, to całkiem nieźle kopię. Ja to mogę taką dziurę w sam raz, w sam raz w dół kopać. No, że na głębokość tutaj ogarnąć, wiecie. Bardzo to jest ważne. Na głębokość polepsz... O, i od razu się wkopałem w coś? Niemożliwe. Nie, niemożliwe. Ej, bez kitu tam coś jest. Ale akcja. Piesku, piesku, gdzie jesteś? Piesku, piesku? Tam był, kurde. Nie? E, chyba go sam zrzucił. Nie wiem, co się stało. Nie zdążyłem go nawet zauważyć, a już wszystko było ogarnięte, jakby. Dobra, no teraz się trochę wygodniej tu złazi na dół rzeczywiście. Ale co to jest? Co ja tutaj odkryłem znowu? Co to za dziura taka wielka? Co jest grane? Ej. Znalezisko? O kurde, ale, ale runąłem. Ale runąłem w dół. Ja cię, co jest grane? Jakbym to bomb nawrzucał kiedyś, a nigdy tu bomb nie nawrzucałem. Ile tu jest rzeczy? Co się stało? Wpadłem do jakiejś potężnej dziury. Wow. Ile materiałów.
Jać się. Czemu ja tu wpadłem właściwie? Ominąłem tak dużo rzeczy. Normalnie, zapadlina jakiś kurde pod ziemią u mnie w domu. No pod domem. No wiecie, <laughs> na działce. <laughs> No, ale masakra. Kurczę. Dobra, e, dzięki. Faj, fajnie, że za darmożkę. Tylko chciałbym też tamte zebrać, a nie ma takiej opcji. Powinni dodać drabinę. To by było coś, taka drabina, nie? No, to bym sobie tak wyłaził na górę po, po trochu. Czasami, może nawet. Może nawet jest gdzieś drabina w meblach, tylko pewnie się ustawia tak beznadziejnie. Dobra, bo już mam zapchany inwentarz z tego, co widzę. No, trzeba uciekać do góry. Zaraz przyjdzie jeszcze policjant, brat sąsiada złodzieja, e, więc trzeba to też poogarniać. Dobra, sprzedaj wszystko jak leci. Ło, ale pieniądze, sto piętnaście emeraldy. No i L, ruby. Dobra, kup, kup ten głupi, o, dywan, bo zaraz przyjdzie. Dobra. I dalej sprzedajemy. Coś tu jeszcze drogiego mam? Chyba nie. Jest git. E, upgrade? Nie stać mnie, ale zaraz mnie będzie stać. Dobra, już idę, już idę, uspokój się tam. No, bo mi drzwi rozwalisz, gałganie. Dawaj go tym kilofem po plecach. Wywalaj mi z posesji. Elo, co ty sobie myślisz, co? Ha? No jestem wyższy od niego i mam kilof. Myślę, że dałbym mu radę. No, jakby była taka potrzeba, to by dostał bęcki srogie. No, jakby doszło do bitwy, to by przegrał. <laughs> No, ale wiadomo. Nie bijemy się z nim, niech, niech sobie łazi. Niech sobie łazi, taka praca, no, taka praca. Dobra, e, zebrałem część tych rzeczy. Część tylko. Ale widzę, że tu jestem bardzo głęboko i wylatują bardzo dobre rzeczy. A to złoto, a to rubiny. No generalnie, generalnie wygląda to całkiem imponująco. E, myślę, że zarobimy tutaj sporo pieniędzy, jak będziemy tu przebywać, kopać, szukać. Tak zróbmy więc. Tylko że Piper nie dzwonił od razu, za chwilę dzwoniła pies, żeby się nie odzywał, bo zaraz będziemy musieli się wyteleportować. A ja po tym odcinku idę z moim pieskiem na dwór. E, tylko że na razie tu ten śpi se obok, to mówię po cichu, że się nie obudził, bo zaraz będzie wtedy, no wiecie jak to jest. Jak usłyszy, to no już się przebacz. Trzeba ruszać. Ej! No nie, no. Trzeba od razu lecieć, od razu. Pyk! No i pies go załatwił. Dobrze ci tak. Dobrze ci tak, skubańku. No, wredny sąsiadku. Yy, dobra, cyk, cyk, myk, myk. No nie mogę przejść tu znowu. Jać. Dobra, cyk, cyk, cyk. Fajnie, fajnie, ale głębina. Dobra, trzeba bardziej w dół się kopać z tego co widzę, bo gdzieś tutaj zgubiłem drogę w dół.
Trochę się wkopałem tak w bok jakby. W stronę tej lampy. O, znalazłem żelazko. dwieście dwanaście metrów pod ziemią było zakopane. Normalna rzecz, wiadomo. Górnicy cały czas takie rzeczy znajdują w kopalniach właśnie. Nowoczesne żelazka, telewizory, kanapy świeżutkie, lampy domowe. Oczywiście, że tak. Takie rzeczy właśnie kryje ziemia. Normalka. O, elektryczna gitara. dwieście dwanaście metrów pod ziemią. Oczywiście, że tak. No nie, o, oczywiście. Normalka. Bardzo realistyczna gierka i to mi się tu właśnie podoba. Dlatego tak długo spędzam tutaj czasu, yy, dużo czasu, bo realizm, realizm do mnie przemawia, no. Realizm do mnie przemawia, to jest świetna zabawa po prostu. Wiadomo, człowiek się uczy takiego życia, no nie? Takiego prawdziwego życia. Prawdziwości się uczy, kurczę, no. Tak, tak jest. Dawaj, wkopuj się tam, wkopuj się. Jazda, jazda. Pyk, pyk, siup, siup. O, co to, deska jakaś. Czemu tu jeszcze stal znajduję? Myślę, że takie rzeczy, e, które były tam bardzo wysoko, to tu już nie powinny występować. To jest takie zapchaj dziury w magazynie straszne. No węgiel, dajcie spokój, po co komu. Wiadomo, że mi to niepotrzebne i to tylko mi zapcha ekwipunek. Tylko po to to tutaj jest. Sprzedam to za jakieś marne grosze. Nikt nie będzie zadowolony. W sumie, poczekajcie. O, a propos sprzedawania. Czy ja już nie wbiję sobie właśnie tego drugiego ulepszenia? Znaczy, no, drugiego dziś. Pyk, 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 pyk. No i cyk. Ach, niestety nie. No troszeczkę mi brakuje, ale naprawdę niewiele. Naprawdę niewiele. Jest to do zrealizowania za chwilkę. Tak myślę, tak sądzę. Ale to jest głęboko. O, znowu tutaj pomagam sobie troszeczkę. O, coś się pojawiło. Halo. Tu się też coś pojawiło. Ja cię. O rany, ale, ale to jest głębokie już. Naprawdę. Dobra, dawać mi lepsze rzeczy, nie jakieś kopery. Po co ja się wkopałem na dwieście dwadzieścia metrów, jak mi tu kopery lecą? Kurka. No i kamienie. Nie, no iron, dobra. Zaraz kamienie to znajdę pewnie jakieś. Albo deski, co po dolarze, albo śmieci, albo coś. No. Dobrze. No git. Git. Ewidentnie, ewidentnie tutaj można znaleźć jakieś bogactwo, ale nadal potrzeba cierpliwości. Nie jest to takie gwarantowane od razu. Nie jest. To i tak trzeba mieć dużo szczęścia, którego mi trochę brakuje, więc no, jak widać, jest to trudne, jest to trudne. Ta, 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 ra, pa. No, tu jakiś paździerz znowu, jakaś ciężka lipa. No, o, tam jest coś fajnego. Dobra, dobra, kopmy, kopmy. No w sumie zawsze mogę tego nie podnosić. A i mój dom jakby zwiększył swój stan, widzicie? Na pasku się tam coś pojawiło. Czyli rzeczywiście trzeba te meble tam wnosić, to wtedy dom mi rośnie i wszystko fajnie. I pewnie się gra rozwija, nie? Chodź piesku, masz. Jesteś głodny pewnie.
Dobra, cyk. Warehouse, sell, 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 sell i pyk, ulepszenie. Wreszcie mam drilla. Wreszcie mam drilla i stać mnie jeszcze na dywan. Ale drill. A, to tak i tak kopię. Ech. No, powiem wam tak, miałem nadzieję, że to będzie kopało tak fajnie jak w tamtej grze, a tu widzę, że kopię bez nadziei. To nadal jest takie co chwilę po troszku. Niestety. Dobra, poszerzam tą dziurę, bo ona mi strasznie dużo czasu zabiera. Naprawdę strasznie dużo czasu. Za każdym razem jak tu wchodzę, to coś się tu potknę i siedzę tutaj i, i kurde kombinuję jak przejść. Więc zróbmy tutaj taką solidną, wielką dziurę. No, szczególnie, że mamy nasze super uber wiertło, które pewnie zwiększa też szanse dropnięcia czegoś, tak zakładam, że nie tylko szybciej kopię, ale też szansa jest na wypadnięcie większa. Bo widzę, że tych przedmiotów nagle mi leci, no. Ej, rubiny się tam pojawiły. Patrzcie, to się odświeża. Na pewno to się odświeża. Tego tutaj nie było. Ja tyle razy tędy przechodziłem, to nie wisiało tu w powietrzu. A teraz nagle wisi. O, już nie wisi. Jednak gra się rozmyśliła. Jednak wiecie... O, teraz wisi. A już nie. <laughs> No, wiadomo. Logiczne, nie? To po prostu zależy jak spojrzysz, nie? Zależy jak patrzysz, no pesymista by tam, <laughs> pesymista by tam nic nie dojrzał, ale optymista owszem, widzi, widzi bardzo dużo skarbów, rubinów i tak dalej. No i to właśnie o to chodzi. Ta gra to jest taka gra o życiu, która ci pokazuje, którędy droga, no. <laughs> O, piłkę znalazłem, ale fajnie se wrzucę. Nie, no kurde ty, gościu, ja tu armatę jakąś zamontuję, autentycznie. No, psu na plecach, będzie do, nawalał do ciebie. No, z pompy wodnej, czy coś takiego. Dobra, tak, tak, tak. I to take oczywiście. Wrzucamy sobie to do domu. Nie wiem po co, ale pewnie, pewnie zwiększy mi to wartość. Mogę to przez okno walnąć? Nie mogę. Dobra, dobra, tutaj. Wow, wow. Wartość domu wzrosła. Super. Dobrze. Dobrze, dobrze. No w sumie to zaraz będzie policjant. Znowu się o coś zaciąłem. Dużo jest takich... Kurczę, tu jest jakiś mały klocek. Nie mogę go zlokalizować. Ale jest tu jakiś... O, tu jest. Dobra. No, te małe klocki to przerąbane są. Cyk, cyk. I już zaraz policja będzie. No, się nakopałem. <laughs> Dobrze poszło, nie ma co. Już, już kupuję. Już kupuję. Już byś nawet nie przychodził. Powinien stanąć w drzwiach i powiedzieć, a to znowu te same kawałki trawy. Idę do siebie się napić kawy. Coś takiego. No i przychodzisz, czas marnujesz. Dropnie. Zabieraj się stąd. Zabieraj się stąd. Nara. Dobra. <laughs> Nic nie zauważył. Nic nie zauważył, ślepy.
Leszcz. Dobra, cyk, myk, siup, do środka. I hops, hops. Oj, znowu są te rubiny. A nie, jednak ich znowu nie ma. <laughs> No, to złudna nadzieja, która prowadzi mnie do kopalni. Nie, no przecież to można już szału dostać. Sąsiad, uspokój. Skąd ja latać się nauczyłem? Czemu ja nagle latam na shifcie? Myślałem, że na spacji jest skakanie, a tu na shifcie jest latanie. <laughs> Normalnie, nie sprint. Oho, ho. Dobra. Dobra, go, go, go. Dobrze. Czy wreszcie sobie trochę pokopę? To naprawdę już się robi irytujące. Sąsiad, no ile można? Ograniczasz mi tutaj możliwości życiowe całkowicie. Całkowicie. No. Kopę się. O, tam coś zielonego jest, dobra. W tamtą stronę poproszę, bo tam coś się świeci. Coś się tam świeci ewidentnie. Nie wiem co. A, tu jest w ogóle dziura. Chyba. No. Nie, co to? Skały? To te skały da się niszczyć, a je omijałem? Kurka, burka. No ja, to, to ja to muszę to wrócić i wykopać. W tą stronę jest coś zielonego. I tu są wielkie skały węglowe, takie większe pokłady, które trzeba rozwalić, a nie ominąć. Ja muszę, tam jak miałem tam je na górze, to trzeba je będzie skopać. Dobra, co tu jest zielonego takiego? Please, widzę. Widzę, że coś tam jest, nie oszukujcie. A to lampa była. A, a powiem tak, zawiodłem się troszeczkę. No jest tutaj ogromna skała. Tak. Bardzo duża skała węglowa, świetnie. Świetnie poszło. A wow, robale wyszły, co jest? Skąd? Kurde, z ziemi. <laughs> Normalnie tak o, znikąd se wyszły. Skubańce. Jak w Minecrafcie na niektórych głębokościach. Pozdrowienia dla tych, co wiedzą, gdzie tego szukać, no. O, po, nara. No muszę apteczkę kupić zdecydowanie chyba. Albo jeszcze nie. Jeszcze nie. No ale już się wbiję tam na dół. Kurka. Teraz to schodzi, żeby tam zejść. Nie mam takiego szybu prosto w dół i trochę schodzi. Patrzcie, tu, dopiero tu. Ja. No, właś. Dobra. Jestem. Jestem, kopię się. Jest git. Kopaj się, kopaj. Naprawdę przygoda trwa. Go. O, złoto. Widziałem to złotko, widziałem. Bardzo fajnie, bardzo spoko. No, więcej pieniędzy. Miałem wykopać tą wielką skałę na górze. No i oczywiście zapomniałem, zapomniałem. W sumie, czy warto tam węgiel wykopywać, jak tu mogę przyjść po złoto? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Może jakbym wiedział to wcześniej, to bym to zrobił. Teraz trochę mi się nie chce. <laughs> No, niestety. O, tu jest jakiś klocek latający mały. Najgorsze są te klocki latające małe. dwieście pięćdziesiąt metrów pod ziemią. Jest to już naprawdę bardzo głęboko. Bardzo, bardzo głęboko. Prawdopodobnie są to finałowe momenty tego ogrodu. Chyba. Chociaż jeszcze nie widziałem diamentów. A już widziałem szmaragdy i emeraldy. No.
Wiecie, wiecie jak jest. Wiecie jak jest. Dobra, cyk, cyk, myk. O, co to było dziwnego, takie na niebiesko się pojawiło. Trochę jak diament na chwilkę. Ale zaraz zniknął. Hmm, podejrzane. Nie, no weź się uspokój, sąsiad. Ty skubańcu. Dobra, idziemy sprzedać trochę rzeczy. Nie no, shift to jest taki skok do przodu. No, mówię, skok do przodu. No, widzę właśnie, że ten węgiel to nic nie wart. Deski nie będziemy w domu ustawiać. To możemy wziąć. No. Dużo. Bread. No, chleb znalazłem. dwieście pięćdziesiąt metrów pod ziemią. Logiczne przecież. O co chodzi? Żaden problem. Się znajduje tam chleby właśnie. Proszę. Umeblowany dom. To prawie nic nie daje. Ten mój paseczek postępu domu, to on się praktycznie nie rusza. No. Ja wnoszę te rzeczy i to nic nie daje. Nic się tam nie zmienia praktycznie. Nic. Nic. Bardzo niedobrze. Niewesoło. Tara, ta, tara. Dobra, nawet się tu schodzi jako tako. Nawet, nawet. Yy, ta skała, to gdzie ona była? Ona chyba była wyżej. Tam przed kopalnią chyba się o nią blokowałem jakby. Chyba że to był element kopalni jednak. <clears throat> O, krzesło. Krzesło spoko. O, tu jest jakaś stała. Stała skała się tu trafiła. Może to być y, końcówka mapy, albo bok mapy, albo jakaś kopalnia, chociaż już by mi pokazywał wskaźnik, gdyby była kopalnia. Więc podejrzewam, że to jakiś bok mapy jest, granica. E, I pewnie, pewnie dobrze, żebym się od tego oddalił. Ewentualnie naturalna przeszkoda, bo kopać się tego nie da. Znowu! Nie, no ja więcej czasu będę spędzał teraz na bieganiu w tej weftę, niż faktycznie na kopaniu. Chyba muszę przestać tutaj przychodzić w ogóle. Niech sobie Piper radzi, bo no szkoda czasu, nie? Szkoda czasu. To już lepiej wrócić do tego głupiego policjanta od czasu do czasu, niż się teleportować z tymi pomidorami. Naprawdę jest to bezsensowne. Aktualnie. Bo tu kurde tak długo się schodzi na dół. Nie opłaca się wyteleportowywać tak często. No nie opłaca się. No. Tu by się bomby przydały. Jakbym miał dużo hajsu, to bym tak zrobił. Normalnie bombardował tu wszystko i bardzo szybko bym kopał wtedy tą kopalnię tymi bombkami. Mhm. Dobra. Aha. Cyk, cyk, cyk. Trochę światełka dorzucimy, żeby było przyjemnie, miło, fajnie. Wiadomo. I kopiemy się w dół, kopiemy się w dół. Taki ciasny ten tunel trochę, ale chodzi o zwiększenie głębokości tutaj, a nie jakieś tam <clears throat> wygodne kopanie. No. Myślę, że damy radę. Myślę, że tak. O, o! trzysta metrów niby już osiągnąłem, chociaż mam dwieście dziewięćdziesiąt cztery na wskaźniku, ale już wiemy, jak to działa. Yy, kiepsko. <laughs> Może na trzystu to będzie jakaś yy, rewolucja, jak chodzi o kopanie. Może tutaj będą leciały nagle takie rzeczy, że nam się nigdy nie śniło. No, możliwe, możli-, możliwe, możliwe, że to, o to chodzi właśnie. Mo-, może.
Może tak być. Halo, halo. Zaciąłem się. Nie spadam w dół. Nie wiem. O, ruszyłem się, dobra. Soon will come the police. No, trochę, trochę true. Trochę true, dawaj ten dywan. Dawaj ten dywan szybciutko. Cyk. Fajnie, fajnie. Panie policjancie, zapraszam. Nic tu nie ma do ukrycia. Co tam, Piperek? Trzymaj, masz. Dobra, wbijaj. Wbijaj, chamiu. No, wbijaj. Ten policjant się naprawdę robi mega denerwujący. Dobra, to tyle w tym materiale na dzisiaj. Dziękuję za oglądanko. Trzymajcie się. Cześć, cześć. Pa, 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 pa.